Gdzie no? Spóźnił się.
Ja nie, ja nie. Ja nie. Ja nie spóźniłem się, ja... To jest pierwszy boss. Ja pod obserwację wszystko miałem. You're not wearing the I'm not wearing the
Survived one week. How you doing? Let's go. We're gonna maximize mingle time. Go, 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 go.
To pierwszy raz jesteś na obozie?
Tak, na obozie pierwszy raz.
Jako, jako harcerka.
Jako harcerka, tak? I podoba ci się?
Bardzo mi podoba się.
A co jest najpiękniejsze? Co ci się najbardziej podoba?
Jak, Jak idziemy na wycieczki, jak poszliśmy do Trzy Krzyży, jak poszliśmy pływanie, jak są zajęcia z harcerzami i harcerkami. Bardzo fajnie jest, że jesteśmy tak razem, taka rodzina harcerska.
Y, czyli wspieracie się razem, tak?
Tak, tak.
Jak chodzicie na wycieczki. Ale y, jedzenie jest dobre, spanie jest dobre, jak to jest?
Jedzenie bardzo dobre.
A czego się bałaś najbardziej?
Że jestem bez rodziny, ale tutaj jest też inna rodzina harcerska, że są druhny, koleżanki, kolegi, tak wszystko jest razem.
Czyli to jest jak gdyby coś, co pozwala ci być bez mamy i taty.
Tak. Tak.
Bardzo pięknie. A powiedz jeszcze, jak masz na imię, ile masz lat?
Julia Gockiewicz, mam dwanaście lat.
Czuwaj, dziękuję bardzo.
Czuwaj.
Dziękujemy.